Vlog będzie o tyle specjalny, że nie będzie w Polsce, a gdzie lecimy, to sami zobaczycie, o ile Bartek nie pomylił biletów. Pokażę wam e, zawodnika, który jest przygotowany do startu w zawodach sylwetkowych. Także Marcin, kilka poz dla fanów. A daj tu jeszcze raz. O. I tyłem. Tyle godzin robię. No on źle chodzi, nie?
Jest za dwadzieścia, jest ósma trzydzieści pięć.
Jest ósma trzydzieści.
Dobra, i nakładamy drugą warstwę. Spaliśmy może cztery godziny. Idziemy zaraz na weryfikację, mam nadzieję, że nas tam wpuszczą z kamerą.
Start at one, two, two.
Grupa obstawiona po chuju.
You need your socks off, uh, one, four, two.
Ale nogi, zobacz.
Ale dobre, nogi ma najlepsze.
And quarter turn and face the front.
No. Dawaj, masz super światło!
Lat spread.
Super! Tak jest. Zajebiście wygląda.
Turn to the side.
Na gorąco Marcin wychodził w kategorii do dziewięćdziesięciu kilogramów, najbardziej obsadzonej, bo było aż dwudziestu jeden byków po dziewięćdziesiąt kilo i wyszedł do pierwszego porównania, także trzymamy kciuki i zobaczymy, co będzie dalej.
Bicep.
No i, i to jest to. Takie ideolo. Noga, zobacz.
Lat spread. Bicep pose.
No i tutaj też jest ładnie.
Marcin, jedziesz z nimi!
And face, face the front.
Chociaż Han też jest ładny.
Face the front. Face the front. Both hands behind your head, abs and thigh. Both hands behind your head, abdominals and thigh.
Karola, bo ja sobie ładnie.
Dobra, Marcin jest w pierwszej trójce, także na pewno mnie nie zwolni. Jeszcze pytanie, czy dostanę premię.
Top three under ninety Sugar Classic champions.
Bo ci wbił dobry beat, nie? No, na fartę. <laughs> Nie, ta noga jest bajka.
And take the second place trophy to one three three Marcin.
Tak jest, Marcin!
Again, a British invite. So the lad from Middlesbrough, Stanislav, you have an invitation to the British and Arnold Barcelona today.
No tak zajebisty wynik przecież.
That is your top.
No Marcin, nie popisałeś się.
<laughs> Jeszcze jak ciupie, zajebiście. Gratki.
Dzięki. Jak widzieliście, Marcin zajął drugie miejsce w najbardziej obsadzonej kategorii na zawodach Sugars Classic. Dostaliśmy też kwalifikacje na British Championships, które są w przyszłym roku, co uważam za duży sukces. A przechodząc do merytoryki, bardzo chętnie zdradziłbym wam sekret na zrobienie formy, natomiast obawiam się, że takiego nie ma, ponieważ rozchodzi się tylko i wyłącznie o deficyt kaloryczny. Jak go uzyskacie, też nie ma większego znaczenia, czy to będzie po prostu schodzenie z kaloryczności, dokładanie treningów interwałowych czy aerobowych, czy po prostu zwiększanie objętości treningowej. Dlatego moim zadaniem było po prostu dopilnowanie, aby deficyt był na tyle głęboki, żeby z tygodnia na tydzień były zauważalne zmiany w lustrze. Chciałem wam tu powiedzieć, że Marcin był na diecie tłuszczowej, natomiast prawdopodobnie bym skłamał, ponieważ tego tłuszczu przez ostatni miesiąc było raptem czterdzieści gramów i trochę białka do każdego posiłku, z węglowodanów zrezygnowaliśmy jakiś czas temu. Także jak sami widzicie, nie ma tutaj żadnych sekretów, tylko po prostu im głębszy deficyt kaloryczny, tym ta forma będzie lepsza. Na dzisiaj to tyle, zbieramy się prawdopodobnie jutro zrobimy jakąś sesję i może nawet trening, także mam nadzieję, że się zobaczymy. Do zobaczenia.
Jesteśmy w Watford na sesji zdjęciowej u Simona. E, trener jest trochę zaspany, więc musiałem przejąć skrzypce, bo chyba chłopak się nie wyspał i pełen wrażeń po pobycie w Londynie. E, generalnie sesja w toku, jest nas tutaj kilka osób. A zostało nam jeszcze troszeczkę zdjęć do zrobienia i później prawdopodobnie lecimy gdzieś e, śniadanie, tak, zdecydowanie, bo nie jedliśmy jeszcze nic, totalnie.
Śniadanie. Na jakieś, tak, na jakieś śniadanie.
Nie, Snickersa jedliśmy, ale protein, także to się nie liczy.
Dobra, poza dla fanów.
Nie mam fanów. <laughs> Dla twoich fanów.
Misja, myślę, zakończona, wszyscy zadowoleni. Dziękuję Marcinowi za dostarczone emocje i do zobaczenia następnym razem.